Ela Gawin, znana krakowska fotografka, niedawno wpadła na pomysł wysyłania swoich fanboxów. Fanboxów w głównej mierze składających się z przeróżnych śmieci z jej wizerunkiem, często w wyuzdanych pozach.
Składam nawet dla oferty to kupiłam do paru filmów, ale aktualnych,
Zdjęcia, które składają się na znaczną zawartość boksów, są rupieciami zalegającymi w jej szafie.
które sobie wzięłam z Krakowa. W lodóweczce, tylko to jest akurat mała lodóweczka. Znajdują się magnesy, które mam w ofercie, szesnaście wzorów. Tu jest Marysia, moja córka. Z byłym mężem jestem na zdjęciu. A też jakieś o, a też jakieś o. Różne takie z napisami o hejterach. To za chwilę pokażę, bo trudno mi tutaj się dostać z kamerą niżej. A dobrze, że wyłączyłam. Szukam fotografa, który by nam porobił zdjęcia. Tu są Marysi magnesy, to jest lodówka. To jest akurat z napisem Marysia Knaga, copyright Ela Gawin E G Studio, w w w kropka facebook kropka com slash Ela Gawin, w w w kropka youtube kropka com slash Ela Gawin.
Pomimo niskiej jakości materiałów, liczy sobie za to dość pokaźną sumę. Co gorsza, postanowiła w to wplątać swojego byłego tak byłego męża i nieletnią córkę. Sprzedaje zdjęcia swojej córki obcym osobom i jeszcze jest z tego zadowolona. Jakby tego było mało. Ostatnio postanowiła udostępnić adresy ludzi, którzy zamówili u niej owe fanboxy.
Gdzie kolejna porcja fanboxów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeszcze trzy na dole. Osiem fanboxów. Mam jeszcze trochę tych materiałów do produkcji, tych fanboxików. Tutaj piórniczek, długopisy. Będzie ciąg dalszy na plaży. Witajcie drodzy widzowie, jestem na poczcie we Władysławowie. O, tak wyglądam. Tutaj w głębi poczty kasy okienka i za mną stanowisko. Opisałam sobie fanboxy, które będę wysyłać. Tutaj mam przygotowanych.
Jedna z klientek postanowiła się do niej zwrócić z prośbą o usunięcie fragmentu, gdzie widoczny jest jej adres. Oto jak odpowiedziała na to Elka.
Marysia mnie tutaj troszeczkę dzisiaj pilnuje, na jaki temat się wypowiadam, bo mm, boi się, że coś będę mówić o niej, że jest na przykład niegrzeczna albo mnie nie słucha. Także nie mam nawet <laughs> możliwości tutaj nic jej krytykować. W każdym razie, co jeszcze jeśli chodzi o wnioski na dziś? Też mnie spotkała trochę taka przykra sytuacja wczoraj, bo się okazało, że na moim filmie z czwartku, sprzed kilku dni, kiedy na poczcie we Władysławowie nadawałam fanboxy do widzów, jeden fanbox zasłaniałam adres odbiorcy, ale nie zwróciłam uwagi, że na drugim fanboxie gdzieś tam w tle było widać adres osoby, która zamówiła ten, tego fanboxa. Byłam na plaży cały dzień, no i zaczęła dzwonić ta osoba, że jest na filmie jej adres. No i ja dzwoniła tam z dziesięć razy chyba, ale ja tutaj na plaży mam słaby zasięg, także nie odbierałam. Napisałam es em es a, że coś się stało. Ona mi napisała o tym, żeby ten film usunąć. Tutaj na plaży niestety nie mam zasięgu w ogóle możliwości dostępu do komputera, żeby to zrobić. Także odpisałam w es em esie, że zrobię to po przyjściu do domu. Bardzo się ta osoba zdenerwowała. Zasypała mnie kilkunastoma es em esami, dużą ilością es em esów, takich bardzo przykrych, nieprzyjemnych, z pretensjami, żeby to usunąć. Tamten adres był praktycznie bardzo mało widoczny i wiadomo było, że to było w ogóle przypadkowo, niespecjalnie. Strasznie mi się przykro zrobiło. Usunęłam to, jak dotarłam do domu. No przykre takie były informacje, gdzieś pisała ta osoba, że mnie zgłosi na policję, że, że wyciągnie konsekwencje prawne, że jestem niepoważna, nieodpowiedzialna, no różne takie uwagi.
A zrobisz coś dla mnie? Mamusiu? Zrobisz coś dla mnie?
I to było takie przykre troszeczkę.
Czekaj, nie zatrzymaj. Zrobisz coś dla mnie?
No co?
Bo z tego powodu mówiłaś, że... O co chodziło panu za
To umyj jeszcze raz. Słuchajcie, skończę ten wątek, bo nie mam za bardzo warunków, żeby się wypowiadać na ten temat. Ale właściwie dobrze, że tak się stało na samym początku wysyłania tych, tych fanboxów,
No zmuszałam sobie spytać, fala mnie zmusiła, nie mam przestrzeni.
bo nabrałam dystansu w ogóle do tego wysyłania tych wiadomości, do wysyłania tych, tych fanboxów i straciłam trochę zaufanie do tych ludzi, którzy mi to wysyłają, bo z jednej strony oczywiście źle się stało, że ten adres był widoczny, ale to, jak ta osoba zareagowała, jak się do mnie odnosiła, to było bardzo przykre. Uświadomiło mi to, że te fanboxy zamawiają osoby niekoniecznie takie, które mnie lubią, ale w ogóle tam dla żartu czy z ciekawości ludzie to zamawiają, a tak naprawdę to mnie nie lubią, nie znoszą i nawet chętnie by mi zaszkodzili. Bo na dobrą sprawę co się stało właściwie, że gdzieś tam ten adres mignął? Bo na dobrą sprawę co się stało właściwie, że gdzieś tam ten adres mignął?
Na pierwszy rzut oka niewinna wpadka, prawda? To coś znacznie gorszego. Elka właściwie nie widzi nic złego w tym, że publicznie pokazała adres jednej ze swoich klientek. Nie przeprosiła, a wręcz sama poczuła się urażona. To po prostu bezczelne.
Podobnie było ze zdjęciami fanek, które do niej przyjechały i poprosiły, aby ich zdjęcia były ocenzurowane. Elka zrobiła to na odwal się i niektóre ze zdjęć pozbawione były jakiejkolwiek formy anonimizacji. Cóż, Gawin zrobiła z siebie ofiarę w sytuacji, kiedy to ona jednoznacznie zawiniła. Jeszcze z wielką łaską usunęła fragment z filmu ujawniający adres swojej klientki. Ponadto Elka ograniczyła się do usunięcia tylko tego jednego fragmentu. Na jej daily vlogach nadal możemy odnaleźć co najmniej jeden adres jednego z jej klientów. Nie jestem panią Gawin, żeby pokazać, na których filmach nasza niespełniona fotograf podaje kolejne adresy, ale radziłbym samym zainteresowanym, aby dokładnie się temu przyjrzeli. Każdy usługodawca ma obowiązek chronić dane wrażliwe swoich klientów. Elka tego niestety nie robi. Nie jest to pierwszy raz. Gawin ma dziwną manierę podawania adresów. Nagminnie podaje dokładne adresy, gdzie się znajduje, włącznie z dokładnym adresem własnego domu. Na jednym z ostatnich daily vlogów podała adres nie tylko pensjonantów, którym nocowała, ale również adres zamieszkania teściów właścicielki przybytku. A może robi to celowo? Sama przyznaje, że często ucieka się do kontrowersji, byleby ktoś o niej mówił. Nie wiem. Dlatego przestrzegam was przed jakąkolwiek współpracą z panią Gawin, gdyż może źle się to dla was skończyć.